Cześć, z tej strony Mariusz, witam Was w tę piękną i słoneczną sobotę. Ja siedzę w domu, nie uczestniczę w tym szaleństwie, które się dzieje dzisiaj pod sklepami, które częściowo jest spowodowane przez restrykcje nałożone w związku z koronawirusem. Także siedzimy w domu. Zakupy akurat wczoraj załatwiliśmy wieczorem i udało nam się załatwić wszystko bez jakichś większych tłumów, ale też nie ukrywam, że zrobiłem największe zakupy, jakie zrobiłem w ogóle do tej pory w życiu. Także było grubo. No, a dzisiaj mamy spokojny weekend. Ja nie mam żadnych, mam nadzieję, że nie mam żadnych tematów zawodowych, które musiałbym ogarniać w weekend, bo ostatnio było bardzo, bardzo ostro i no, taka praca zdalna z domu też robi swoje. Zaciera się ta granica między pracą a takim życiem prywatnym. Niestety na niekorzyść życia prywatnego. No, więc mamy wolny czas, więc planujemy przygotować pewne rzeczy, które są niezbędne na te święta wielkanocne, które zaczynają się za tydzień, właśnie w tym tygodniu. No i co? No i zaraz zabiorę się za robienie serka wielkanocnego mojej babci, takiego z przepisu mojej babci. No i cóż, to będą pierwsze święta bez mojej babci, no ale tradycję serka utrzymujemy. No, jak widzieliście, jajka rozbiłem sposobem mojego taty przy pomocy noża. Fajna technika. No i co? Do kilograma sera, 4 jajeczka, troszkę soli, trochę pieprzu, wymieszać to wszystko i będziemy suszyć.
No, serek już się suszy. Zastosowałem tradycyjną metodę z zawijaniem tego serka w pieluchę, ale też zrobiłem trochę takich unowocześnień, czyli no nie zostawiłem go do takiego, powiedzmy, obcieknięcia, obsuszenia na wolnym powietrzu, tylko przyspieszam trochę proces i wrzuciłem na takie wstępne osuszenie w piekarniku. Powinno być dobrze, bo już testowałem to w poprzednich latach. No, postanowiłem pomóc troszkę swojemu wyzwaniu i zdobyć 460 dzień z rzędu powyżej 10 tysięcy kroków. No i co? Idę do apteki, żeby załatwić Dominice jakiś tam bandaż i coś na opuchliznę palca. A przy okazji zobaczę, co się dzieje na przykład pod Lidlem. Zobaczymy, czy są kolejki. A propos kroków, to no, opanowałem do mistrzostwa dreptanie po domu. Tak? Czy łażenie w kółko, czy na orbitreku. Robi swoje, jak się jest zamkniętym. No, jak widzicie, nie wszyscy się stosują do prawa ustanowionego w trakcie konferencji prasowych. No, tragedii pod Lidlem nie ma, ale podejrzewam, że kilkadziesiąt minut trzeba poczekać. No, misja zakończona sukcesem. Zakupy w aptece zrobione. Wracam do domu. No i mam nadzieję, że będę miał blisko 10 tysięcy kroków.
No, jestem już w domu, mamy wieczór. No i co? Pracujemy troszkę nad materiałami na nasz kanał na YouTubie, Bajkowy Zakątek EU. I będziemy troszkę opowiadać o pewnych tradycjach wielkanocnych. Także jak macie ochotę, to zachęcam, bo jutro pojawi się fajny materiał. No, oczywiście jeżeli będzie Wam się podobało, to możecie zostawić tam kciuka w górę. Tak z tyłu widzicie, zabandażowany świeżymi nabytkami z apteki. Filmik już zmontowany, wrzucony na kanał, także można go już oglądać. I mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo to, co się dzieje na kanale i ogólnie na blogu, na stronie Bajkowego Zakątka w ostatnich tygodniach, to jest po prostu szaleństwo. No i wpływa na to no pewnie ta cała sytuacja z koronawirusem. Przy okazji wpadliśmy na parę fajnych pomysłów teraz przed chwilą, więc pewnie będziemy je realizować jutro albo na dniach. Także bądźcie w gotowości. No i co? Kończę już na dzisiaj i miłego wieczoru, miłej nocy. Pa!